Witam na kanale Wojownicy Wiary, mam na imię Cezary. Jezus Chrystus jest moim Panem i Zbawicielem. Dziś mam do przeczytania kolejną wiadomość przyniesioną przez aniołów Jezusa Chrystusa do proroka czasów końca ostatnich dni, Benjamin Cousijnsen. Oryginalne wiadomości dostępne są na stronie internetowej w w w kropka evangelical end time machine kropka com. Tytuł wiadomości: Znaki czasów końca są widoczne nawet dla niewierzących. Pełna wiadomość. Dzień dobry, witam. Dnia pierwszego listopada dwa tysiące dziewiętnastego posłaniec anioł przyniósł następującą wiadomość od Boga do proroka czasów końca Benjamin Cousijnsen. Shalom! Witam Cię we wszechmocnym imieniu Jeszua HaMashiach, Jahwe, Jezus Chrystus. Zaprawdę, znaki czasów końca są widoczne dla wierzących i niewierzących. Handel uliczny narkotykami, włamania do bankomatów, kradzieże sklepowe, rozbój uliczny, chrześcijańska nienawiść i prześladowania, diabelskie, sadystyczne, piekielny seks i przyjemność, narzucanie srogich nadużyć na ludzi i zwierzęta, na każdą żyjącą istotę z dechem życia, wymuszona prostytucja, handel niemowlętami i dziećmi, wzrastający głód i ubóstwo, ludzie sprzedający siebie, aby być zjedzonymi. I podobnie ludzie wzajemnie się wytępiają dla seksu poprzez zabójstwa i morderstwa i jedzenie ludzkiego ciała, między innymi, zaprawdę. Pierwszy Piotr pięć, wers ósmy. Bądźcie trzeźwi i czuwajcie, bo przeciwnik wasz, diabeł, krąży niby lew ryczący wokół was, wypatrując, kogo by pożreć. Moje imię to Mireach i jestem posłańcem aniołem Boga. Otóż, zaprawdę, człowiek kocha szatana bardziej niż Boga. Przyciąga się zło do siebie, kocha się horror, Drakulę i wyjątkowo makabryczną przemoc i nienaturalność i wszystko, co idzie przeciwko nakazom Boga. Cokolwiek się chce, otrzymuje się od szatana. Galacjan sześć, wers siódmy. Nie łudźcie się, Bóg nie pozwoli, by z niego szydzono.
Co człowiek sobie zasieje, to też będzie zbierał. Oraz Galacjan pięć, wersety siódmy i ósmy. Rozpoczęliście tak pięknie wasze nowe życie. Któż to zabrania wam iść za głosem prawdy? Na pewno nie ten, który was powołuje. Zaprawdę, lepiej jest okazać skruchę i poddać się do Jeszua HaMashiach, Jahwe, Jezusa Chrystusa. Pierwszy Mojżesz sześć, wers szósty. Żałował Pan, że uczynił człowieka na ziemi i bolał nad tym w sercu swoim. Oraz wersety jedenasty i dwunasty. Ale ziemia była skażona w oczach Boga i pełna nieprawości. I spojrzał Bóg na ziemię, a oto była skażona, gdyż wszelkie ciało skaziło drogę swoją na ziemi. Jan piętnaście, wers dwudziesty trzeci. Kto nienawidzi mnie, ten nienawidzi również i Ojca mego. Oraz wers dwudziesty piąty. Stało się zaś tak, aby się wypełniło to, co jest napisane w ich prawie. Nienawidzili mnie bez powodu. Jan trzy, wersety szesnasty do dwudziestego pierwszego. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna Jednorodzonego wydał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne. Nie posłał Bóg swego Syna na świat po to, aby świat potępił, lecz aby świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie będzie potępiony, a kto nie wierzy, już został potępiony za to, że nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Sąd zaś został spowodowany tym, że gdy światłość przyszła na świat, to ludzie bardziej umiłowali ciemność niż światłość, ponieważ złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego lub jej złych czynów. Natomiast każdy, kto postępuje zgodnie z prawdą, przychodzi do światła, aby się okazało, że jego lub jej uczynki zostały dokonane zgodnie z wolą Bożą. Jan cztery, wers dwadzieścia dwa. Wy czcicie to, czego nie znacie, my zaś to, co znamy. Zbawienie bowiem wychodzi od Żydów. Oraz Jan osiem, wers dwunasty. Potem znów do nich przemówił Jezus w te słowa. Ja jestem światłem dla świata. Kto idzie za mną, nigdy nie będzie chodził w ciemnościach, lecz będzie miał światło życia.
Zaprawdę, Twoje zbawienie i wieczne życie jedynie może być znalezione w Jeszua HaMashiach, Jahwe Jezusie Chrystusie, a nie w piekle. Jan dziesięć, wers pierwszy i drugi. Zaprawdę, zaprawdę, mówię wam, jeśli ktoś nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, jest złodziejem i rozbójnikiem. Lecz ten, kto wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Odchodzę teraz, powiedział posłaniec anioł Boga, Ruacha Jeszu Shalom.